Stefan Wyszyński wcale nie był postacią idealną, jak maluje to Kościół katolicki, a wiele wskazuje, że należałoby go uznać za osobę skrajnie niemoralną i szkodliwą dla Polski. Uzasadnione wydaje się nazwanie tej postaci pomyłką tysiąclecia polskiej historii, ponieważ mało kto ma tak zakłamany życiorys, jak oficjalny życiorys kardynała prymasa Wyszyńskiego. Dzisiejsza uprzywilejowana pozycja Kościoła katolickiego jest bezpośrednim skutkiem PRL-owskiej epoki i ówczesnej działalności kardynała Wyszyńskiego, który ściśle współpracując z władzami komunistycznej Polski legitymizował jej istnienie. Było to zjawisko wyjątkowe w Europie Środkowej i Wschodniej i chociaż taka kolaboracja i oportunizm były z pewnością sprzeczne z zasadami religii, to niewątpliwie pozwoliły polskiemu Kościołowi bardzo umocnić swój autorytet i wpływy. Ale zanim przejdziemy dalej i opowiemy Wam o Wyszyńskim, zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał i podzielcie się tym wideo z jak największym gronem swoich znajomych. Wyszyński pochodził ze środowiska wiejskiej, ciemnej biedoty, przypuszczalnie analfabetów. Sam wstydził się swojego pochodzenia i stworzył legendę, jakoby jego rodzina miała szlacheckie korzenie. Nasz bohater urodził się w zagubionej w lasach ubogiej wiosce Zuzelli, niedaleko Treblinki. Najprawdopodobniej skończyłby tak jak większość jego rówieśników, czyli zostałby małorolnym chłopem, gdyby nie protekcja ze strony proboszcza parafii w Andrzejowie, dokąd przeniosła się rodzina Wyszyńskich. Prawdopodobnie motywy tego proboszcza nie były tak szlachetne, jak się na ogół to przedstawia, a wręcz jest to bardzo możliwe, że Wyszyński nawiązał z nim bliski kontakt, bo jak inaczej wytłumaczyć to, że proboszcz zapłacił młodemu Wyszyńskiemu w latach 1912-1915 za prestiżowe gimnazjum imienia Wojciecha Górskiego w Warszawie. Wiadomo, że księża nic nie robią z dobroci serca, ani tam, gdzie nie widzą żadnych korzyści dla siebie. Także seksualny podtekst tych kontaktów Wyszyńskiego ma bardzo duży sens. Pieniądze od proboszcza nie tylko zapewniły Wyszyńskiemu możliwość uczęszczania do tego gimnazjum, ale również wstąpienia do seminarium duchowego we Wrocławiu. Po ukończeniu w 1929 roku Wydziału Prawa Kanonicznego Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego Wyszyński rozpoczął szeroko zakrojoną działalność społeczną i wydawniczą. Od roku 1932 był redaktorem naczelnym miesięcznika włocławskiego Ateneum Kapłańskie oraz kierował jednocześnie Sodalicją Mariańską, prowadził Chrześcijański Uniwersytet Robotniczy i działalność społeczno-oświatową w chrześcijańskich związkach zawodowych. Na łamach swojego pisma oraz podczas wykładów i przemówień Stefan Wyszyński dał się poznać jako, uwaga, gorliwy zwolennik III Rzeszy i samego Adolfa Hitlera. Oto kilka przykładów poglądów Wyszyńskiego zamieszczonych w jego artykułach w latach 1932-1939. Rasizm kryje w sobie pewne zdrowe myśli, które dotychczas znane były tylko w szczupłym gronie lekarzy i biologów. Dziś przyszedł czas na ich rehabilitację. Hitler jest doskonałym znawcą psychologii tłumu i twórcą nowej, genialnej taktyki. Zasady wychowawcze nacjonalizmu niemieckiego są wzorcem dla innych narodów. W nacjonalizmie odbija się dusza Niemiec. Dzisiejsza Trzecia Rzesza podjęła tytaniczną próbę realizacji wielkiej idei, która ma przynieść odrodzenie ludzkości. Niemcy stały się obok Włoch rzecznikiem ideologii o zasięgu ogólnoludzkim. Trudno nie przyznać słuszności twierdzeniom Hitlera, że Żyd pozostał obcym ciałem w organizmie narodów europejskich. Żyd zwalcza obcą jego psychice kulturę wyrosłą na podłożu chrześcijaństwa. Jego przeobrażenie może się dokonać tylko na drodze religijnej przez szczere, bezinteresowne przyjęcie chrześcijaństwa. Jak widać na powyższych przykładach, Wyszyński nie tylko pochwalał rasistowską i antysemicką politykę III Rzeszy, lecz także uważał nazistów za wzór i przykład dla polskich katolików. Niestety Wyszyński nie różnił się pod tym względem od ówczesnych wybitnych postaci Kościoła katolickiego, m.in. prymasa Hlonda, arcybiskupa krakowskiego, czy samego papieża Piusa XII. O Piusie XII i Kościele w czasie II wojny światowej zrobiliśmy osobny materiał, który możecie znaleźć w opisie tego filmu. Zachęcam do jego obejrzenia.
A tymczasem nie zapomnijcie o zostawieniu lajka i subskrypcji, a my jedziemy dalej z materiałem. W okresie międzywojennym ujawniły się podstawowe cechy Wyszyńskiego: oportunizm, karierowiczostwo i służebność wobec władz. Błyskawiczna i nieoczekiwana kariera Wyszyńskiego w okresie PRL nasuwa szereg poważnych podejrzeń o ścisłą i gorliwą współpracę prymasa z komunistami. Niestety nie dowiemy się obiektywnej prawdy, a nie możemy liczyć na jej zbadanie przez współczesnych polskich historyków, ponieważ są oni ściśle powiązani z Kościołem katolickim. Po śmierci prymasa Augusta Hlonda w 1948 roku najpoważniejszy kandydat na jego następcę, biskup łomżyński Stanisław Kostka-Łukomski, nieoczekiwanie zginął w spowodowanym przez UBP wypadku samochodowym. Ta śmierć dała Wyszyńskiemu możliwość kariery. Niespodziewanie został mianowany arcybiskupem metropolitą warszawsko-gnieźnieńskim, prymasem Polski. Jest to bardzo prawdopodobne, że już wówczas ubecja nawiązała ścisłą współpracę z Wyszyńskim i dlatego umożliwiła mu karierę, zabijając jego rywala w odpowiedniej chwili. Kolejne fakty świadczące o współpracy Wyszyńskiego z komunistami są następujące. W 1953 roku Wyszyński został mianowany kardynałem i jako jedyny kardynał z krajów tzw. demokracji ludowej brał udział w czterech konklawe, na przykład w 1958 i w 1963 roku. Żaden inny kardynał z Europy Wschodniej nie otrzymał w tym czasie pozwolenia od władz komunistycznych na wyjazd do Rzymu. 14 kwietnia 1950 roku Wyszyński w imieniu Episkopatu Polski podpisał porozumienie z władzami PRL w zamian za pozorne ustępstwa, przejściowe zagwarantowanie nauczania religii w szkołach i funkcjonowania KUL-u. Ze swojej strony Wyszyński ostro potępił bandy reakcyjnego podziemia, czyli polskich patriotów, głównie z Armii Krajowej, walczących z komunistycznymi władzami Polski. Ponieważ jednak trwała tak zwana zimna wojna w tym okresie, a służebność wobec komunistów groziła prymasowi i polskiemu kościołowi kompromitacją w opinii Zachodu, Wyszyński postanowił wykreować się na ofiarę komunizmu i poddał się aresztowi domowemu, dzięki czemu mógł twierdzić, że nie ma wpływu na ówczesną politykę Kościoła w Polsce.
Pierwszy areszt domowy prymasa trwał od 25 września 1953 roku do 12 października 1953 roku. Drugi od 12 października 1953 do 6 października 1954, a trzeci od 6 października 1954 do 27 października 1955 roku. I ostatni od 27 października 1955 do 26 października 1956 roku. W tym czasie prymas Wyszyński bynajmniej nie przebywał w więzieniu, lecz w komfortowych warunkach w klasztorze, obsługiwany przez zakonników i zakonnice katolickie, gdzie przyjmował bez żadnych ograniczeń wszystkich gości, czyli faktycznie nadal kierował polskim kościołem. Chociaż ten areszt należałoby raczej nazwać luksusowym urlopem, to pozwolił on prymasowi wykreować się na męczennika i postać heroiczną. Dodatkowo przekonało to opinię publiczną, że Wyszyński nie współpracuje z komunistami. Te działania władz PRL były z pewnością bardzo na rękę Wyszyńskiemu i bardzo możliwe, że odbyły się za jego całkowitą zgodą. W ten sposób, po zakończeniu odosobnienia, prymas w aureoli rzekomej ofiary komunizmu mógł spokojnie kontynuować kolaborację z władzami PRL. W latach 1957-1966 Wyszyński przeprowadził obchody tysiąclecia chrztu Polski. Było to wydarzenie religijne niemożliwe do zorganizowania w żadnym innym kraju komunistycznym. Wyszyński podziękował za to władzom PRL w 1958 roku, skutecznie apelując do papieża o ograniczenie stosunków dyplomatycznych z demokratycznym polskim rządem emigracyjnym w Londynie. Nie wspomina się o fakcie, że kardynał Wyszyński w specjalnym orędziu we wrześniu 1968 roku poparł inwazję wojsk polskich na Czechosłowację w celu stłumienia tam prób reform demokratycznych. W 1972 roku na wniosek Wyszyńskiego Watykan ostatecznie zerwał stosunki dyplomatyczne z polskimi władzami na emigracji, co oznaczało de facto prawne uznanie przez Kościół komunistycznej Polski. Rozpoczął się okres jawnej kolaboracji prymasa z komunistami. W 1976 roku PRL-owski premier Piotr Jaroszewicz złożył prymasowi życzenia z okazji 75. rocznicy jego urodzin, co było wyrazem wdzięczności władz PRL za nieudzielenie przez Kościół poparcia protestom robotniczym.
Kolejnym dowodem kolaboracji prymasa z komunistami było postępowanie w czasie polskiego sierpnia 1980 roku, kiedy Wyszyński wzywał działaczy Solidarności do współpracy z władzami PRL i podporządkowania się prawom państwa. W latach 1980-81 Wyszyński pośredniczył w rozmowach między władzami komunistycznymi i Solidarnością, które zapoczątkowały w Polsce proces miękkiej transformacji ustrojowej, pozwalając władzom PRL-owskim i komunistycznemu aparatowi represji uniknąć odpowiedzialności karnej praktycznie aż do dziś. W 1965 roku prymas Wyszyński wystosował bardzo kontrowersyjne orędzie biskupów polskich do biskupów niemieckich pod tytułem Wybaczamy i prosimy o wybaczenie. Należałoby się zapytać, jakie to potworne zbrodnie narodu polskiego miał Wyszyński na myśli, prosząc o wybaczenie naród niemiecki. Czy taką zbrodnią Polaków było zaakceptowanie międzynarodowych ustaleń dotyczących granicy na Odrze i Nysie? Czy można to stawiać na równi z masowym hitlerowskim ludobójstwem lub pomocą w ucieczce hitlerowskich przestępców do Argentyny przez Watykan? Orędzie biskupów polskich do niemieckich jest wybitnym przykładem skrajnego cynizmu i relatywizmu moralnego prezesa Wyszyńskiego. Jak niezmiernie ważnym i cenionym współpracownikiem komunistycznych władz Polski był Wyszyński, okazało się po jego śmierci. Zmarł on 22 maja 1981 roku na skutek choroby nowotworowej. Pogrzeb odbył się w dniu 31 maja i zgromadził samą śmietankę przedstawicieli kościelnych i przedstawicieli komunistycznych. Tak między innymi przewodniczący Rady Państwa Henryk Jabłoński, marszałek Sejmu Stanisław Gucwa oraz członkowie Rady Państwa, Rady Ministrów i inni wysocy urzędnicy państwowi, m.in. Kazimierz Barcikowski, Jerzy Ozdowski, Mieczysław Rakowski, Józef Czyrek. O uznaniu władz komunistycznych dla kolaboranta Wyszyńskiego świadczy fakt ogłoszenia przez Radę Państwa PRL żałoby międzynarodowej po jego śmierci w dniach 28-31 maja 1981 roku. Przez 51 lat istnienia PRL taką żałobę ogłaszano tylko 4 razy. I oto jest prawdziwy obraz prymasa tysiąclecia. Na dzisiaj to już koniec lekcji. Dziękujemy za obejrzenie materiału. Prosimy o udostępnianie, polubienie i subskrypcję. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania lub komentarze, proszę zostawcie je pod filmem i do zobaczenia.